To jest Strefa Kibica Zima. Joanna Kryńska, dzień dobry, witam Państwa. To będzie pracowity weekend, to by jak najlepiej zakończył się dla polskiej drużyny. Przenosimy się do Engelbergu, tam na miejscu nasz reporter niezawodny Paweł Łukasik. Dzień dobry, Pawle, witam serdecznie. Kilka kwestii, te dotyczące pogody, te dotyczące formy i te dotyczące kombinezonów, ale może zacznijmy od formy Kamila Stocha, bo na to wszyscy patrzymy.
No mamy nadzieję, mamy nadzieję, że wszystko jest w porządku, przynajmniej.
Do Engelbergu oczywiście wracać, ale skoro wspomnieliśmy o tych kombinezonach i o tym problemie, no to pokazujemy również takie tajniki, jak te kombinezony są szyte, jak powstają, a gdy Państwo chcą wiedzieć cokolwiek więcej na ten temat, w ogóle na temat skoków, to proszę pamiętać o kodzie Q R. Usłyszeliśmy o igrzyskach. Zostało pięćdziesiąt dni do nich, dwie z trzech wiosek już praktycznie gotowe. O tak, mocno, zawsze, niezmiennie. Trzymamy kciuki za naszych skoczków. Będziemy Państwa informować o tym, co się wydarzyło. Pamiętajmy również o skanowaniu kodu Q R. Tu cenne informacje. A my w strefie Kibica Zima wracamy jutro o ósmej trzydzieści pięć.